Cześć, witam was wszystkich, tutaj ja, Paranoid i...
Siemanko Kombi! Witam nas, was na serwerze T J Server, który jest na Survival Games. I zaraz musimy się tam dostać, co nie?
No tak, więc my tutaj spróbujemy się dostać. Tak już się dostaniemy, to zaczniemy nagrywać.
Siemanko, witajcie po krótkiej przerwie. E, jak wiecie, ja jestem Kombi i cały czas ze mną jest Paranoid.
Gdzie ty jesteś, bo cię nie widzę?
O, o tu jestem, tutaj, po lewej.
A, dobra, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Dobra, biegniemy do skrzynek, tak?
Okej. Tak. Już jest zaraz game starting.
Ale tak czasami...
I w ogóle my będziemy razem nagrywać często w Survival Games, także możecie nas oglądać.
My, bo my koledzy... No, bo my jesteśmy koledzy ze szkoły tak w ogóle, więc no. Tak, nie będzie filmiku u mnie, to będzie u niego, bo się, bo się będziemy po prostu wymieniać.
Kurczę. A, wziął, wziął mi perłę.
Lol, ale miał fajny ten. Uciekaj, ucie gdzie uciekamy, gdzie uciekamy, gdzie uciekamy?
Rybkę mam.
Ej, ziom.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, za tobą, biegnę, biegnę za, za tobą. Szybko.
Okej, to ja biegniemy tutaj. Okej. Biegniemy, nie wiem gdzie ja bieg...
Szybko, bo ja kogoś zabiję, czekaj, zabiję kogoś, może mi się uda. No, dlaczego życie temu gościowi w ogóle nie spada? Lol.
Czekaj, ja ci pomogę.
To życie mu w ogóle nawet nie spada.
Teraz spada. Teraz zaczęło się. Pomogę ci. Mamy jego mięsko. Masz jego mięsko.
Tak.
Chodź szyb-, szybko.
O lol, w ogóle itemów nie mam, które, które wziąłem. Poczekaj chwilę, obraniaj mnie, bo ja biorę, ściszam na, na siedem. Dobra. Ej, jest tu jakiś ziutek. Aha, to ty. Sorki, sorki, sorki.
Kurczę.
Ma, masz mięsko, masz mięsko. Ej, za, za tobą, za tobą mięsko jest.
Okej. Okej.
Dobra.
Jeszcze nie wiem. Ja jeszcze sobie zachomuję na potem. O, czekaj, tu jest jakaś, coś, jakaś budowla. A to coś będzie jakaś skrzynka.
Czekaj, bo, bo nie byłem...
O nie, gościu z mieczem. Uciekamy, gościu z mieczem. Uciekamy.
Uciekam, ja uciekam. O lol!
Kurczę. O nie, zabił mnie.
Oh god!
Kurczę.
God!
To, to ty jeszcze graj, graj jeszcze. Póki cię nie zabije ktoś.
Lol, zabił mnie od razu.
No, no.
A miałem już takie fajne itemy. Dobra, to wchodzimy na, na inną.
Skrzynek to jest najważniejsze. Tutaj okej, nic nie ma.
Dobra, chodź za, dobra, chodź za mną.
Spadamy. Idziemy gdzieś. Gdzie ty jesteś? A, okej.
Czekaj, idę za tobą.
Nie, dobra, idę za tobą. Bo ty e, bardziej znasz tą planszę niż ja.
No, bo trochę tak więcej grałem.
No, chyba tak. Okej. To gdzie my jesteśmy? Tu jest jakieś ruiny.
Dobra, chodź, bijamy.
To ty idziesz tu.
Do góry, do góry idziemy, do góry idziemy. Do...
Tam się nie... Ta, tam da się wbić w ogóle?
No, do góry, wodą.
Tak?
A, okej. Myślałem, że się nie da.
Dobra, tam, tam u góry be, be, będziesz mnie ochraniał, bo ja będę, y, no, o, widzę skrzynkę. Na balonie jest skrzynka.
Okej, no to ty bierzesz skrzynkę, a ja cię ochraniam.
Czekaj, ochraniaj mnie, bo ja sobie ściszę dźwięk na, na w ogóle nic. Albo nie, czekaj, ściszę sobie dźwięk na tak dwa.
Okej.
Jak, jak my tam na ten balon wej, wej, wejdziemy, hmm?
Nie wiem. O, tu jest skrzynka. Mam skrzynkę. O, mam.
Masz skrzynkę?
Mam złoty chestplate i spodnie. Czekaj, dam ci, dam ci, masz drewnia, drewniany chestplate.
Aha.
<laughs>
Dobra.
Okej.
Dobra.
Idziemy. Ej, jak się dostać na ten balon?
No nie wiem, nie wiem właśnie, tam, tam.
Czekaj. Czekaj, bo ja tutaj, bo ja, bo ja tutaj jestem parkurowiec, to zaraz zobaczę.
Wiesz co, chyba, chyba z tego drzewa.
A wiem!
Z tego drzewa trzeba wejść.
Drzewo, z drzewa. Da się.
Byłeś?
Ło, jestem! Gdzie jest ta skrzynka?
Na samej górze.
Okej. Okej, okay, widzę ją, mam ją.
To co jest tam w środku?
A i jest tak i nic nie ma.
Ty! A ja widzę kolejną skrzynkę! Jest na tym drzewie!
Ej, to było wie...
Skacz na tamto drzewo.
A wiesz, że... Które?
Tamto, co jest tam.
Ło. Okej, czy, nie, czy się nie zabiję?
Doskoczysz?
Zabiję się.
Dobra, a ja skaczę do wody.
Słuchać ciebie, słuchać ciebie, <laughs> człowieku.
Czekaj, zbieram itemy. Czekaj chwilę, ja, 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 ja jeszcze pogram, wiesz?
Okej. Zaraz kończymy odcinek, nie?
No zaraz tak, bo w sumie długo, długo będzie, będzie, będzie on trwał. Tak przynajmniej dość długo.
No.
Lol. Tam nic nie było.
Dobra, to ty tam, to ty tam dokończ tam grać i zakończymy odcinek.
Ale głupio, że, że tam nic nie było.
No.
O lol, ale gościu ten. Ma ten itemy. Wow. A ja zaraz zginę i dobrze.
Ja czekam.
Na co?
Na ciebie.
Aha. Dobra, lol, ża- żadnej skrzynki nie widzę przynajmniej.
Dobra, to nie ma sensu. Dzisiaj nam się nie udało. Po
Dzisiaj nam się nic...
prostu.
Dzisiaj nam, nam, nam się nic, nic chyba nie udało.
No, zrobiłem tylko jedną rzecz ważną. Zainstalowałem sobie w końcu Optifine'a.
Dobra, mam, mam coś, mam coś, mam coś, mam coś, jest, tak, mam coś. Dobra, ubierać się szybko w to.
Czemu?
Ubierać się, ubierać się, ubierać się. Dobra, szybko, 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 mam miecz, mam miecz. Tak, dobra. Coś trzeba sobie coś zeżreć, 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 zeżreć. A coś, coś, co się robi z melonami?
<laughs> Można je położyć i rozbić i masz melon do zjedzenia.
Dobra. No lol, aż, aż wypadły mi aż dwa. W sumie mam siedem, dobra.
Dużo. Hojne są melonki.
No tak, tak, tak.
O, perła Endermana? Mogę ją podnieść? Lol, zbugowana perła Endermana.
Wspie wspieram cię. <laughs> Szybciej. Wygrasz, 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 na pewno.
Oczywiście.
Wygrasz, wygrasz, wygrasz.
Oczywiście, że, oczywiście, że, że, że wygram.
<laughs>
Dobra, złoty, złoty cyckofon.
No właśnie.
Znaczy ten.
Wolod. Drewniany. Drewniany masz?
Drewniany też mam, już dawno już miałem.
Okej. A ja tutaj parkurze.
A ja szukam.
Parkurze bez speeda.
Ja szukam skrzynków.
E, to tam. Ja tam się skrzynkami nie zajmować. Ja tu się bawić na mapie. Spaliłem się, żeby mieć sprinta.
Dobra, ta, ta skrzynka była wolna, czyli to było coś dziwnego. Tutaj, tutaj chyba ktoś jest. Zaraz go kurde znajdę. Zarąbę go. Tak mnie zabiją, to będziemy, będą mieli problem, bo nie wiem, co ja mam zrobić, tak mnie zabiją. Chyba skończę po prostu, chyba skończę po prostu wtedy odcinek już, nie?
Ej, ale zauważyłeś, że jak ja nagrałem y, odcinek, to wszyscy teraz nagrywają tak samo.
Wow, dwa miecze i dwie, i dwie zbroje z...
Zauważyłeś to?
Nie wiem, może.
Kurczę, ja nagrałem odcinek i teraz wszyscy nagrywają. O, na spawnie ja nagrywam kolejny odcinek Survival Games.
Mam aż dwa miecze, więc jest dobrze.
Koksiarz, a ja tutaj parkurze.
O, skrzynka, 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 skrzynka.
<laughs> Wspierajcie mnie, bo będę e, chciał się dostać do No Lifa na skład najlepszych parkurów w Polsce. Także wspierajcie mnie widzowie Paranoida i moi i liczcie mi powodzenia. Też.
A takie, a taki mały news. Paranoid i... I ten, i Zaki to jest to samo.
Czyli ten kanał ZakixJammi, który ma teraz aktualnie sto pięćdziesiąt widzów i ten Zaki z tego kanału to jest właśnie Paranoid, który ze mną nagrywa. <laughs>
No przecież tak miałbym nagrywać z tym, z Halembem, to bym się chyba nigdy tego nie nagrał.
No właśnie, bo Halembo jest e, zły.
No właśnie.
O, szkoda, że nie widzicie, jak ja parkurze.
Bo on wyjada jajeczka mrówkom.
Roz, rozum.
O kurczę, boss... Pojawił mi się boss health. Nie wiem dlaczego.
A, bawią się.
Ha!
Bawią się.
O, ten, zespawnował, zespawnował się smok na spawnie.
Bawią się tak, adminy.
No. Adminki. Wszyscy teraz latają za tym smokiem. I takie lagi są, jak na serwie Blowa, jak był, znaczy na S K K F, jak był ten event. Zbugował się smok. Lol.
Mhm.
Zaraz będą lagi na serwie. Już są.
Dobra. Nie widzę żadnej skrzynki. I nie piszcie mi w komentarzach, chociaż jak chcecie umieszczać komentarze, to umieszczajcie, ale nie, nie piszcie mi w nich, że tam była skrzynka i takie coś.
Albo piszcie i go trolujcie i wiecie.
No, no i co mi to da, skoro i tak już przegrałem.
No będziesz wiedział na przyszłość, nie? <laughs> Mądry jestem, nie? Kurczę, przeszłem prawie całego parkura i mnie cofnęło, bo smok jest.
Mhm.
Ja przechodzę tego parkura takiego w powietrzu, a nie tego wodnego. Bo jest jeszcze taki jeden w powietrzu. I zaraz zginę pewnie, bo...
Jest złoty. Złoty miecz, złoty miecz, złoty miecz, złoty miecz.
No, zginąłem. Ha. Tak, gdzie jest parkour? Parkour with me! Są Survival Games, czyli tam jest parkour. Kurczę, znowu przeszkadza mi ten...
Giń, giń, giń! Ahmed, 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 giń, giń, giń. Wywaliło mnie, dobra. I to by było na tyle z tego naszego grania. No to cześć, papa. To by było już nasz y, pierwszy odcinek tego. Tu jest kombi pode mną.
No właśnie.
A tam z tyłu lata smok, ale pięknie wyszło, że ten smok tak fajnie lata. I to by było na tyle. No to papa.